Szybkie buildhacki 1. Chcesz mieć takie szafki? To zobacz, jak to zrobić. Krokiem pierwszym jest przygotowanie jakiegoś drewna, z którego chcemy mieć tą szafkę. Teraz podam Wam parę przykładów. Oto i one. Pierwszy dżunglowy, drugi okorowany świerkowy, trzeci namorzynowy zwykły i czwarty namorzynowy okorowany. Drugim krokiem jest, musicie wpisać dokładnie tą komendę, co pozwoli Wam mieć niewidzialnego item frame'a. Wrzucę Wam ją w opis. Jeżeli wszystko się powiodło, nie powinno być dopisku taki jak tu jest, na przykład bloki budowlane, tylko powinna być zwykła ramka na przedmiot, bez dopisku. Tak samo powinno być niewidzialne. Teraz wystarczy postawić na nasze szafki te item frame'y, ale ze strony, z której chcemy mieć, jakby się otwierało, czyli mieć te drzwiczki. Gdy mamy to już położone, weźmy sobie jakąś płytkę, półpłytkę, takie po prostu, o coś. I połóżmy płytki w item frame'ach. Gdy już to położyliśmy, odwróćmy to, klikając po prostu prawym przyciskiem na item frame'a. Odwróćcie to w ten sposób, żeby było bardziej do środka. I proszę bardzo, wasze szafki są gotowe. Wyglądają jak z moda. Możemy także dodać różne urozmaicenia. I to by było na tyle. To by było na tyle z dzisiaj. Pa!